Witajcie kochani, witajcie, witajcie na naszym Morning Prayer Walking z nutą objawienia. Będziemy dalej mówić o rozeznaniu i dalej będziemy mówić o takim odczuwaniu atmosfery dookoła nas. To będzie takie skrótowe, ale myślę, że te punkciki Wam się przydadzą. Yy, czyli skrótowo mówiłam ostatnim razem o tym, że czasami to, jak się czujesz, nie jest, yy, nie świadczy o tym, że tak naprawdę Ty się tak czujesz, ale odbierasz pewne rzeczy, które są dookoła Ciebie. I teraz to jest bardzo ważne, żeby to rozdzielić, bo bardzo ważne, bo może być tak, że będziesz czuł czyjąś, do kogoś niechęć, a ona nie będzie wynikała z ciebie, tylko z bólu, który wyczuwasz w tym drugim człowieku. I możesz go niechcący skrzywdzić albo powiedzieć coś niepotrzebnego. Brat Hagin kiedyś powiedział takie fajne słowa, swojego czasu dużo go słuchałam. Jeżeli po prostu czujesz pomiędzy tobą a daną osobą jakieś zgrzyty, to naprawdę nie módl się o niego o nic innego, jak po prostu o miłość Bożą i e, o miłość Bożą się módl i o wszystkie rzeczy, które są, żebyś czasami mu jakąś modlitwą krzywdy nie zrobił. Wiesz, ja po prostu jestem daleka od takiego rozeznawania nad ludźmi, co oni do nas czują i robią, bo tutaj jest taki moment, w którym my wchodzimy w czary, a myślę, że to nie jest nam w ogóle potrzebne, żeby w takich miejscach być. Natomiast to, co jest ważne dla nas w tym momencie, to to, żebyśmy zrozumieli, że jakby Bóg daje nam odpowiedzialność i uczy nas tego, jak możemy wyczuwać rzeczy dookoła nas. Czyli jeżeli po prostu odczuwasz taką trudną atmosferę, trudne rzeczy w swoim, w swoim życiu dookoła siebie lub nad inną osobą, to czasami warto ją dotknąć. Ja na przykład jestem z tych widzących, którzy są, ja to mówię, że to są tacy rajderzy. Są ci, którzy muszą dotknąć, żeby czuć, czyli muszą napisać, tak? Ale czasami warto dotykać nieba i wtedy też czujesz, ale wtedy musisz naprawdę znaleźć się w, w pustce, gdzie bardzo dużo rzeczy dookoła ciebie się stabilizuje. Ja najczęściej w takich momentach, że tak powiem, wybieram się na spacer po niebie, bo tam jest bardzo dużo symboli, które mi wyjaśniają sytuację, która tutaj jest. Ale, ale, tak pokrótce, jeżeli czujesz złą atmosferę, to i nie wiesz, co jest dookoła, to są dwa narzędzia, których jeszcze nie użyłeś. Widzenie i e, słyszenie. Bardzo często, kiedy tylko czujesz, e, czujesz się zagrożony, czujesz się zagubiony, czujesz się źle. Więc potrzeba się pomodlić o otwarcie swoich uszu. Panie Boże, otwórz nasze uszy, abyśmy słyszeli, abyśmy mogli usłyszeć Twoją nadzieję. Panie Boże, otwórz moje duchowe oczy, abym mogła zobaczyć to, co chcesz mi pokazać. I wtedy muszę naprawdę zauważyć, co Pan Bóg chce mi w tym momencie pokazać, na co zwrócić moją uwagę. I potrzebuję się otworzyć na takie wyszukiwanie Bożego szczegółu dla mnie, który jest takim Bożym językiem dla, dla mnie. I powiem Wam taki przykład. Byłam przed perspektywą nieba I naprawdę na miesiąc przed byłam, na miesiąc przed, to było już dwa tygodnie przed, byłam bardzo zgnębiona. Nie mieliśmy pieniędzy, nie, nie znaliśmy różnych szczegółów, dużo rzeczy nam się rozwalało. Potrzebowaliśmy dużo wolontariuszy, a mieliśmy tylko czternastu. Generalnie ostatecznie znalazło się, znalazła się setka, która odpowiedziała na wyzwanie. No ale w tym momencie jak masz czternaście, jak masz salę do spłacenia i jeszcze zgłasza ci się stu ludzi, cudnych ludzi z kościołów ukraińskich, które chcą być z tobą, ale wiesz, że weźmiesz ich za darmo, <laughs> to po prostu musisz naprawdę szukać Bożych odpowiedzi. Słuchajcie, ja byłam tak zgnębiona, tak zmęczona. Teraz widzę na swoich zdjęciach, na perspektywie, jak bardzo jeszcze moje ciało tam rezonowało tym, tym strachem, który, strachem, lękiem, tym wszystkim dookoła. Słuchajcie, rano zaczęłam tak szukać, szukać takiej Bożej odpowiedzi. Ja przeważnie wtedy czytam różne fragmenty Biblii, czytam kawałek książki. Czytałam właśnie taką książkę o kobiecie, która często ma takie doświadczenie, wchodzi, że wchodzi do nieba, a ma teraz już ponad siedemdziesiąt lat. I ona mi opowiada o takim doświadczeniu, że szła za Jezusem i szła dosyć wolno. I w pewnym momencie zobaczyła, jak takie pytony powstają pomiędzy nią a Panem Jezusem i zaczynają ją odstraszać. I wtedy on powiedział do niej: przyspiesz. Ja po prostu, wiesz, i tak sobie słuchałam, potem powiedziałam: fajnie, super. Czyli nawet w niebie są takie doświadczenia, faktycznie są, że możesz czuć się zagrożony i twój nie, nieprzyjaciel może gdzieś tam próbować cię atakować. I słuchajcie, wyobraźcie sobie, było tak niby ciepło, ale były takie wiatry, więc chociaż już była wiosenna pogoda, ubrałam się w taką grubą, zieloną, zim, zimową kurteczkę, bo naprawdę było mi tak, byłam przygnębiona i wzięłam parasol i po prostu czułam się taka, poszłam w moje ulubione miejsce, w miejsce pustki, chyba nawet nagrałam wam tam jakiś film stoję i po prostu naprawdę jest mi tak ciężko, czuję, o, coraz ciężej, przeważnie tam nie jest tak ciężko, przeważnie od razu czuć obecność Bożą, a ja czuję obecność Bożą i czuję, a, umieram, <laughs> jest źle. I słuchajcie, i w pewnym momencie postanowiłam, a napiszę do dziewczyn, które są widzące i modlą się ode mnie. I tu was, dziewczyny, mocno pozdrawiam. I mówię, słuchajcie, musicie się pomodlić, bo są takie presje finansowe związane z różnymi rzeczami. Tutaj jeszcze jak nie, nagle się okazało, że ktoś chce cztery tysiące, żeby przyjechać, ktoś chce coś, ktoś chce tamto. I po prostu fotografa nie mieliśmy. I tak po kolei wszystko się, wiesz, waliło. Ja pomyślałam sobie, nie.
Jeszcze wyszło, że nie będę mogła zrobić transmisji, a chciałam, żeby to poszło po angielsku w świat, bo wiedziałam, że to jest taki czas, że to powinno pójść. Więc myślę sobie, no nie będę mówić, że więcej kłód nie ma, bo jest. <laughs> I o tym zdaję sobie z tego sprawę, że nieprzyjaciel zaraz może mi to udowodnić. Ale miałam też takie kłucia, wiecie, takie przypominały mi się różne sytuacje z ludźmi. I naprawdę tak starałam się im wybaczyć. I to przypominały mi się takie sytuacje naprawdę sprzed dwóch lat, sprzed pięciu lat. I tak myślałam, co się dzieje, co to moje ciało tak reaguje. I naprawdę byłam w takim przygnębieniu. I zaczę- za- wiedziałam, że to jest jakaś, jakaś rzecz, którą Pan Bóg zlecił, że to jest trudna rzecz, że nieprzyjacielowi się to nie podoba, żeby w tym miejscu to robić, ale w ogóle nie miałam odpowiedzi. I słuchajcie, pisze do mnie nagle jedna dziewczyna i mówi, wiesz co, widzę ciebie, jak stoisz, stoisz w takim miejscu, w takim odludziu i masz parasol, chyba nawet poda kolor tego parasola i mówi, ja tak myślę, o, to ja. <laughs> I mówi do mnie, wiesz co, do tego wszystkiego widzę takie dwa wielkie wiry, które ci towarzyszą. I teraz modlę się, żeby te wiry od siebie, od ciebie się odsunęły. Ja spojrzałam na lewo i prawo, mówię, są wiry. Wiesz, i w tej rzeczywistości duchowej pomyślałam sobie, no, żebym ja miała takich towarzyszy dookoła siebie. I wiesz, i za chwilę patrzę, pisze druga. I druga pisze, wiesz co, widziałam takie dwa węże, które, które ugryzły cię i zostawiły ci takie rany. One są takie małe, widoczne, ty je złapałaś za głowę i je wyrwałaś, ale pozostały ci rany. Ja tak zaczęłam myśleć i myślę, no to są te rany, które co jakiś czas nieprzyjaciel znowu je do, jakby rozrywa, dotyka i pokazuje mi, zobacz, zobacz kim ty jesteś, zobacz co ty robisz, zobacz, zobacz, widzisz te wszystkie rzeczy? I po prostu zaczęłam się modlić i wiedziałam, że one się modlą ze mną. I modliłam się, Panie Boże, ja modlę się, aby ten ból odszedł, żeby te zranienia wynikające z, z przeżyć z ludźmi, żeby one zostały zabrane z mojego serca, żeby, żeby nie było we mnie goryczy tego, że nie chcę służyć ludziom, bo Kościół rani, bo Kościół jest tym, który czyni jak najwięcej rzeczy. Panie, przywróć mi miłość do oblubienicy. I słuchajcie, kiedy poszłam dalej, okazało się, że wszystkie te rzeczy po kolei popuszczały. I co mi to pokazuje? Po pierwsze, jeżeli nasz wzrok, lornetka naszego wzroku zostanie wyrównana, jeżeli nasz słuch, nasze słyszenie zostanie wyrównane, to zauważamy po pierwsze znaki, które Bóg nam wcześniej pokazywał, na które Bóg wcześniej nam zwracał uwagę, A po drugie, zaczniemy być połączeni z tymi, którzy mogą nas w jakimś miejscu usłużyć nam swoim wzrokiem, swoim słuchem i wynieść nas pod to miejsce, w którym jesteśmy. Więc jeżeli jesteśmy w takim miejscu presji, to powinniśmy zacząć robić taki mapping, czyli takie sprawdzenie, kto nam może pomóc przy pomocy relacji, z którymi jesteśmy. I co jest ważne, słuchajcie, zdrowych relacji, nie relacji ludzi, którzy są tak poranieni jak my, nie relacji ludzi, z którymi spotkaliśmy się w bólu i oni czują te same zranienia, bo to nas pociągnie absolutnie do drugiego nieba, w jeszcze większe zranienie, ale relacji na to, co Bóg ma przed nami, tak? Czyli takiego spojrzenia na to, co Bóg nam ma przed nami, ludzi, których nas po drodze, po drodze nam daje, żeby nam pomagali to ciągnąć, i ludzi, którzy są takimi wspornikami dla naszych rąk w czasie walki. Czyli ja się modlę, aby otworzyły się Twoje oczy. Ja mówię bardzo skrótowo, zdaję sobie z tego sprawę, że poruszam dużo takich fragmentów, ale myślę, że to jest ważne dla Was tu i teraz, żebyście zobaczyli, że w tym ciężarze, który niesiecie, on może być zrzucony wtedy, kiedy naprawdę oprzecie się na tym, co Bóg Wam daje i zaczniecie uczyć się języka Pana do Waszego życia i poprosicie innych o interpretację faktów, których właśnie gdzieś po drodze zauważyliście. I one naprawdę pomogą Wam zobaczyć duchową rzeczywistość. Kochani, dobrego dnia Wam życzę.